Tym razem mam przyjemność z...
Agnieszką Jarząbek, studentką siódmego semestru telekomunikacji i specjalizacji sieci teleinformatycznej.
Powiedz mi, dlaczego wybrałaś ten kierunek?
Dlaczego? Powodem było to, że od małego, tak, nietypowo interesowałam się elektroniką. Oczywiście komputery, tak jak było to już możliwe. W momencie, wiadomo, już parę lat wstecz nie było takiego dostępu, ale z biegiem czasu to już było bardziej dostępne dla ludzi, więc od małego jakieś komputery, własna konfiguracja i takie typu rzeczy.
Mhm. A powiedz mi, jak dostać się na ten kierunek? Było jakoś specjalnie ciężko, nie wiem, na maturze konkretne przedmioty zdawałaś?
To znaczy na maturze to matematyka i fizyka w rozszerzeniu, tak, bo to myślę, że standardowo na Politechnice. Jeśli chodzi się o dostanie się na ten kierunek, jest prosto, ale trudniej się utrzymać.
Mhm.
Jak u nas zaczynało na pierwszym semestrze 700 osób, tak do siódmego semestru w tym momencie wyszła nawet nie połowa.
No.
Niecałe 200 osób, tak?
Tak więc ładnie, ładnie to wygląda, ładny przesiek, jak to mówimy.
Tak.
A powiedz mi, egzaminy. Jakieś specjalnie dla Ciebie trudne, jakieś przedmioty są naprawdę ciężkie i bez jakiejś tam wcześniejszej wiedzy zdobytej na przykład ze szkoły średniej nie dałoby się rady?
To znaczy, myślę, że oryginalny w tym momencie nie będę, jak powiem, że wszystkie przedmioty <laughs> matematyczno-fizyczne na pierwszym roku sprawiają chyba największe problemy. Jeśli chodzi o przedmioty takie specjalnościowe bardziej, tak, czyli tak zwane druty, czyli technika analogowa, <laughs> to myślę, że to sprawia najwięcej problemów studentom.
Okej. <laughs> No ale to też chyba zależy od studenta, bo dla jednego może być to proste, a dla drugiego już niekoniecznie.
Oczywiście, to jest wszystko zależy od tego, jaką posiadamy wiedzę i oczywiście jakie mamy chęci, tak, nauczyć się czegoś nowego w momencie, kiedy no, tej wiedzy nie posiadamy, tak.
Nie rozumiem, że ty też w trybie bolońskim studiujesz.
Tak.
Mhm. A powiedz mi specjalizację. Jaką i dlaczego?
Specjalizację sieci teleinformatyczne. Dlaczego? Mieliśmy do wyboru trzy specjalizacje na moim akurat kierunku.
Mhm. Mhm.
Były to telekomunikacja mobilna, multimedia w telekomunikacji i tą, co ja w tym momencie studiuję, kończę, sieci teleinformatyczne. Jeszcze patrząc na rynek, tak, ówczesny, to jest największa możliwość zdobycia pracy, tak, bo nie ukrywając, wszędzie, w każdej firmie powiedzmy potrzeba administratorów sieciowych, tak. Więc myślę, że to był jeden z głównych powodów wyboru specjalizacji.
Czyli prawie udzieliłeś mi odpowiedzi na kolejne pytanie, które chciałam zadać, co po tym kierunku, co po tych studiach. Natomiast no tu mówisz, że w większości firm akurat są takie potrzeby, ale czy coś jeszcze? Jakoś inaczej, nie wiem, rozwinąć się, no własną działalność rozwinąć, ale Pod jakim kątem i co można było w swojej działalności robić?
To znaczy, jeśli chodzi o własną działalność, to myślę dostawcą internetu nawet można zostać, tak?
Mhm.
Jakimś firma, która usługi teleinformatyczne w jakimś tam zakresie proponuje, tak? Coś właśnie w tym kierunku.
Mhm. A czy może ty orientowałaś się, może chciałaś studia za granicą, Erasmus, jak to wygląda?
To znaczy, jeśli chodzi o rekrutację, tak, na Erasmusa, no to jest rok wcześniej.
Mhm.
Z tego, co ja się orientuję, no trzeba mieć zerowe konto deficytowe oraz zdawać egzaminy językowe.
Mhm. Mhm.
Tak, bo no, jak wiadomo, nie pojedzie się bez języka za granicę, bo nie ma sensu, ponieważ no, tam studia są w języku obcym.
Powiedz mi, na Twoim wydziale, jaki panuje klimat na uczelni wśród studentów, jak jest, jak z wykładowcami?
Jeśli chodzi o atmosferę ludzi, bardzo pozytywnie byłam zaskoczona, jako no, Wydział Elektroniki jest bardzo męskim wydziałem, tak?
Mhm. Mhm.
Obawa była taka, że no po prostu że mężczyźni, tak, jakoś niekoniecznie będą chcieli współpracować z kobietami, ale pozytywne zaskoczenie i nie ma problemu.
Mhm. Nie ma tego tak. Właśnie, bo w sumie Politechnika kojarzy się nam z takimi technicznymi kierunkami i właśnie tak jak mówisz, typowo męskie. Ile jest kobiet? To jest powyżej 50%, poniżej 50%?
O nie, myślę, że tak mniej więcej 10% jest na naszym wydziale kobiet,
To faktycznie zdominowane.
aczkolwiek jest tendencja wzrostowa, tak jak patrzę na przełomie tych 3,5 roku, to coraz więcej dziewczyn się jednak decyduje, tak.
Łamiemy stereotypy.
<laughs>
<laughs> Dobrze, ulubione pytanie, plusy, minusy?
Plusy i minusy. No, plusem jest to, że mamy dostęp do tak jakby sprzętu, tak? Pracujemy fizycznie, nie jest to tylko sucha teoria, tak jak to było w szkole średniej, czy to w technikum, czy liceum, jednak tylko i wyłącznie teoria, żadnej praktyki. Minusów raczej nie zauważyłam <laughs> przez 7 semestrów, więc...
A powiedz mi, czy jesteś zadowolona, że wybrałaś akurat ten kierunek, a nie podjęłaś innych decyzji? I czy jakbyś miała prawo cofnąć się i podjęłabyś takie same decyzje, czy zmieniłabyś? Może poszłabyś gdzieś indziej?
Znaczy nie. Myślę, że decyzja pozostałaby taka sama.
A powiedz mi, bo nie pamiętam, czy zadałam to pytanie. Do jakiej szkoły średniej chodziłaś? Czy miałaś ułatwione, tak jak to mówimy, wystarczy na przykład na Politechnikę przychodzi się po technikum, bo jest łatwiej?
Mhm.
Co w sumie zmieni?
Nie, ja kończyłam liceum.
Mhm. I o jakim profilu?
Matematyczno-fizyczne.
Czyli tutaj też większość osób, która przychodzi, też gdzieś tam matematyka, fizyka.
Tak, jednak tak, bo jednak matematyka jest duży nacisk kładziony na matematykę.
Mhm.
Jeśli chodzi o Elektronikę, tak?
Mhm.
Myślę, że chyba na każdym wydziale jednak jest coś tam tej matematyki w większym lub mniejszym stopniu, tak?
Mhm. A powiedz mi jeszcze, jak to jest właśnie, jak się przychodzi ze szkoły średniej na studia, no matematyka, fizyka, już jak już mówimy o tych kierunkach, czy to jest naprawdę bardzo duża, drastyczna różnica tego, co nas uczyli, a co tutaj wymagają, czy to po prostu nie jest tak straszne, jak gdzieś tam się słyszało, czy mówiło?
Mhm. To znaczy, jest całkowicie inna ta matematyka, tak?
Mhm.
Nie po prostu nie uczymy się na studiach. Nie ma czegoś takiego, jak wszyscy uważają, że przychodzę na pierwszy rok, więc będzie powtórka z liceum, więc co ja się tam będę przejmował, tak?
Mhm.
Jest całkowicie coś innego, uczymy się nowych rzeczy, takich rzeczy, których nie było, bo wiem, że w wcześniejszych latach, tak? Parę lat temu były jeszcze na przykład różniczki w liceum, tak?
Mhm.
Teraz już tego nie ma. Dopiero przychodząc na pierwszy rok, pierwszy semestr, poznajemy różniczkę, całkę.
Mhm.
Także jest całkowicie coś innego i to sprawia problem. Myślę, że to myślenie właśnie, że przychodząc na pierwszy rok, pierwszy semestr, będę miał powtórkę.
Mhm.
Tak nie jest.
A co mogłabyś powiedzieć przyszłym absolwentom?
To znaczy myślę, że nigdy nie będzie za dużo inżynierów, tak?
Mhm.
Bo to jest jednak gałąź przemysłu, która się w dalszym ciągu rozwija i czy to w Polsce, czy za granicą, no, zapotrzebowanie na inżynierów jest bardzo duże, więc myślę, że nie ma obaw o to, że nie będzie pracy, tak?
Mhm.
Czy zachęcić? No myślę, że to jest sprawa indywidualna, tak? Nie można nikogo zmusić, no bo po co ma ktoś przyjść i się męczyć na tych studiach, tak?
Mhm.
Lepiej przyjść z pasją.
Czyli odradzasz też takiego podejścia, jak na przykład, nie wiem, są dwie jakieś mega przyjaciółki i jedna idzie na Politechnikę, a druga w ogóle gdzieś tam nie czuje się w tym kierunku, ale idzie też, bo koleżanka poszła.
Nie, nie.
Czyli odradzasz.
Nie, nie. Takie coś nie ma sensu, bo wiem, jak u nas było, tak? Na pierwszym semestrze 700 osób i później nagle nawet nie 50% dochodzi do inżyniera, tak?
Mhm, rozumiem.
Więc...
Nie wiem, czy może chciałbyś jeszcze coś od siebie dodać na temat studiowania Politechniki?
To znaczy, myślę, że głównie chciałabym dodać to, że dziewczyny nie mają się czego obawiać, tak? Że mimo, że wszyscy mają taki pogląd, że Politechnika, techniczne, więc kobieta nie ma w ogóle prawa bytu, tak nie jest. Kobieta w dużej mierze radzi sobie równie dobrze, a nawet i lepiej jak mężczyźni na takich kierunkach.
Tak więc dziewczyny, nie boimy się, idziemy na Politechnikę.
Tak, oczywiście.
Dzięki śliczne.
<laughs> Dzięki.